Ja chyba wydaję za dużo pieniędzy w Chinach, prawda?
I hate you because I don't agree with what you do, because you never seem to have a clue what's wrong or right. You disgust me.
Hejeczka, minął kolejny tydzień, także mogę Wam w końcu zademonstrować tę piękną okładkę, o której wspominałam w ostatnim odcinku. Po prostu nie wiem, czy jakikolwiek komentarz jest wymagany do tej okładki. Spójrzcie na nią sami. Ej, w tym prawie nic nie widać. Nie no, nie będę jak taki debil siedzieć z tym na twarzy. Ale fajne, nie? Złoty siedemdziesiąt kosztował. Poza świetną okładką, historia ma także bardzo fajną pierwszą stronę. Widzimy na niej Batmana, Robina oraz Potwora, a także drezynę narysowaną w dosyć nietypowy sposób. Zanim nie przeczytałam tej historii, to nie miałam pojęcia, o co tu chodzi. Dodatkowo w tle mamy konkwistadora na białym koniu. Prestiż sam w sobie. Mamy konia, mamy konkwistadora, no nic tylko czytać. Historia zaczyna się nam w jakimś bliżej nieokreślonym państewku Ameryki Południowej, gdzie prezydent tego państwa dziękuje naszym bohaterom za pomoc w walce z rebeliantami, którzy chcieli przejąć tam władzę. Z jakichś przyczyn ten prezydent wygląda odrobinę jak Lenin. Wszystko jest spoko, oni mówią, że no, no, pewnie, pewnie, fajnie, że pomogliśmy, super, super. Aż nagle przybiega jakiś wieśniak i zaczyna krzyczeć, że o, potwór, potwór idzie, po, kolorowy potwór, potwór. No więc nasi bohaterowie idą sprawdzić, o co tak naprawdę chodzi i widzą tego potwora. Ta kolorowa bestia przechodzi przez budynek jak przez masło, emitując jakieś czerwone promieniowanie. Później się dowiadujemy, że to jest jakieś gorąco. Prezydent naszego państewka jednak nie ma zamiaru czekać, aż potwór dokona jeszcze większych zniszczeń i uderza w niego z, nie wiem, to jest armata. Jednak wtedy potwór zaczyna emitować jakieś niebieskie promieniowanie, które jest zimne i które sprawia, że pocisk wystrzelony z armaty zamarza i rozpada się. Ale żeby tego jeszcze było mało, to potwór rusza na ludzi zebranych na moście i przez to niebieskie zamarzające promieniowanie most zaczyna się kruszyć oraz zapadać. I oni wszyscy wpadają do rzeki. Crack, crash, plum, plum, plum. Nasi bohaterowie, idąc śladem tęczowego potwora, docierają do rafinerii, której robotnik informuje ich, że w dwóch wózkach znajdowały się kamienie o kolorze niebieskim oraz czerwonym. I kiedy potwór przeszedł tamtędy, to one zupełnie straciły kolor. Batman wtedy domyśla się, że jeżeli potwór emituje promieniowanie o danym kolorze, to on ten kolor traci i musi w jakiś sposób go uzupełnić. I właśnie dlatego te kamienie straciły swoją oryginalną barwę.
Jakby problemów było mało, pojawia się konkwistador o imieniu Diaz. Diaz? Konkwistador. Możemy się domyślić, że to jest ten sam człowiek, który stał na czele rebeliantów, których pomógł spacyfikować Batman. Pojawia się on i twierdzi,
Bez lipy ten rząd się obali. Nie takie ekipy sprzątali ludzie jak socjalizm już.
że to on stworzył tęczowego potwora i jeżeli prezydent nie odda mu władzy w państwie, no to wtedy potwór nadal będzie siał zniszczenie. Mieszkańcy wioski oczywiście zaczynają skandować, że dobra, ty mu oddaj tę władzę, bo my chcemy żyć, a ten potwór jest dosyć niebezpieczny. Pamiętam, co było dalej. Wait. Niemal równocześnie z naszym konkwistadorem pojawia się w mieście także tęczowy potwór. Idzie on wzdłuż torów i Batman i Robin postanawiają wjechać w niego drezyną. Jednak on wtedy zaczyna emitować żółte pole, żółte jakieś światło i zamienia tę drezynę w mgłę. To jest oficjalnie jedna z najlepszych mocy, jakie można mieć. Nasi bohaterowie postanawiają spróbować walki bezpośredniej i zbliżają się do potwora. Jednak wtedy on zaczyna emitować zielone światło i oni zmieniają się w bardzo cienkich liścioludzi. Na szczęście okazuje się, że jest to tylko tymczasowy efekt. Albo na nieszczęście, właściwie chciałabym zobaczyć, jak Batman próbuje tak walczyć ze zbrodnią. W pierwszej kolejności Batman jednak postanawia pozbyć się konkwistadora i jego ludzi, a dopiero później zająć się naszym tęczowym potworem. Załącza mu się ewidentnie tryb papieża. Wchodzi on na balkon i zaczyna przemawiać do ludzi. Słuchajcie, bo ludzie tego Diaza, oni się boją tego potwora tak samo jak wy. I jakby on kontrolował tego potwora, no to przecież by się go nie bał i by przed nim nie uciekał. Czyli no, jest to fake, że to on stworzył tę kreaturę. Płomienna mowa Batmana została dobrze przyjęta przez mieszkańców wioski, gorzej natomiast przez popleczników konkwistadora, którzy zaczęli krzyczeć dobra, dobra, złaź stamtąd, nara. Batman jednak zupełnie nie przejął się krytyką i wykonał skok wiary na Diaza i wygląda tutaj jak pływak, który skacze na główkę. To nie było jakieś niebezpieczne, on nie mógł się połamać skacząc w ten sposób. W ogóle po co cały Knightfall z łamaniem kręgosłupa przez Bane'a, jak Batman sam zachowuje się tak, jakby chciał skończyć na wózku? Ostatecznie wybucha wielka bitwa w miasteczku pomiędzy zwolennikami rebeliantów oraz mieszkańcami tego miasteczka. I to są, to jest walka nie na przelewki, bo mamy broń, a nawet widły. Kto przeczytał całą sagę wiedźmińską, ten wie, że widły to nie przelewki. Batman postanawia w jakiś sposób pozbyć się rebeliantów z miasta, więc wpada w pierwszej kolejności do sklepu z zabawkami. Dosyć logiczne, prawda?
Nie, jednak nie. Ustawia on w tym sklepie pryzmat w taki sposób, aby ze sklepu wydobywało się kolorowe światło. I wybiega stamtąd z krzykiem, że o, tam jest kolorowy potwór, uciekajcie ludzie, uciekajcie. I rebelianci faktycznie uciekają, problem z głowy. Popatrzcie przy okazji, jak on pięknie wybiega z tego sklepu. Wygląda jak wesoła tancereczka. Jakieś, jakaś wesoła niemiecka muzyka by mi się tu przydała. No nie, muszę poszukać chyba. O, o, o. Batman postanawia załatwić teraz naszego głównego wroga, czyli tęczowego potwora. W pierwszej kolejności zwabia go w takie miejsce, gdzie stoi jakaś wielka ściana, że on musi przejść przez tę ścianę. Tym samym wydziela to czerwone promieniowanie i pozbywa się ze swojego ciała czerwonego koloru. Później strzela w niego armatą i on wtedy używa swojego niebieskiego promieniowania, aby zniwelować pocisk z tej armaty wystrzelony. I także ten kolor znika z jego ciała. Następnie Batman, mając w głębokim poważaniu własność prywatną, wjeżdża jakimś autem w naszego potwora i on wtedy zaczyna emitować żółte promieniowanie, które sprawia, że auto zamienia się w mgłę. Na samym końcu nakazuje żołnierzom naszego prezydenta wbiec praktycznie na tego potwora, żeby on użył swojego zielonego promieniowania i żeby oni stali się tacy cieniutcy jak papier, jednocześnie zapewniając ich, że spoko, spoko, to jest tylko tymczasowe, luźno. Więc nasz potwór wypstrykał się już ze wszystkich kolorów i stał się cały biały. I wtedy Batman z Robinem po prostu uderzyli w niego jakimś zaostrzonym palem i on po prostu rozpadł się na kawałki. Wiem, że to niesamowite, ale to jest koniec tej historii. Całkowicie w głębokim poważaniu ma ona to, skąd wziął się ten potwór, czy ktoś go stworzył, czy co właściwie. Nie wiemy także, co z naszymi rebeliantami, którzy no faktycznie na chwilę uciekli z miasta, no ale przecież kiedy dowiedzą się, że potwór został pokonany, to właściwie dlaczego nie mieliby wrócić? Dlaczego Batman w ogóle pojechał do Ameryki Południowej? On może działać poza granicami Stanów, gdzie powiedzmy jest honorowym policjantem, no więc załóżmy, że działać może w miarę legalnie, ale no w innym kraju naprawdę no nie wydaje mi się, żeby jego jurysdykcja sięgała aż tak daleko. Na sam koniec mojego opowiadania chcę Wam dać ciekawostkę. Ponieważ tęczowy potwór pojawił się także w pre-flashpointowym uniwersum. Jest o nim wzmianka na jeden kadr w komiksie Granta Morrisona zatytułowanym Batman R I P, gdzie mamy wspomnienia Bruce'a z tego, jak brał udział w jakimś eksperymencie naukowym i że miał jakieś halucynacje i ten tęczowy potwór był jedną z jego halucynacji. I tutaj macie ten jeden kadr, który to przedstawia. Jakoś tak ładniej narysowany niż w oryginale.
W ogóle zawsze się zastanawiałam, skąd Morrison bierze te porąbane pomysły. A on po prostu idzie do archiwum D C, zamyka oczy, wybiera na chybił trafił jakąś zeszytówkę i mówi: ho, to jest dobry shit, totalnie będzie w moim kolejnym komiksie. Make sense? Make sense. To na koniec wyznanie. Za każdym razem, kiedy dostaję od Was jakąś wiadomość, albo komentarz, albo łapkę w górę, albo wyświetl, cokolwiek, to cieszę się jak dziecko, które przystępuje do pierwszej komunii i dostaje kłada. Czyli, że bardzo, nie? Wiecie. Tyle.
I hate you because I don't agree with what you do, because you never seem to have a clue what's wrong or right. You disgust me.